Cześć, jak się macie?
Hi, how are you? Matt Watson here from CarWow.
Tu Matt Watson z carwow.
So I'm sitting in a Nissan G T R.
Siedzę w Nissanie G T R.
Next to me is an Audi R eight, and next to that is a McLaren seven twenty S.
Obok mnie jest Audi R osiem, a obok niego stoi McLaren siedemset dwadzieścia S.
But none of these cars are normal.
Jednak żadne z tych aut nie jest normalne, zostały stuningowane.
They've all been tuned. And we're gonna have a drag race.
Urządzimy sobie wyścig i mam nadzieję, że nic nie eksploduje, a ludzie nie umrą.
And hopefully things won't explode and people won't die.
W każdym razie pozwólcie, że powiem wam o tym G T R.
Anyway, let me tell you about this G T R. It's twenty fifteen car.
To auto z dwa tysiące piętnastego roku i normalnie miałoby trzy i osiem dziesiątych litra Twin Turbo V sześć, ale ten ma wbudowany silnik cztery i jedna dziesiąta litra z ogromnym turbo.
It would have a three point eight litre twin turbo V six normally, but it's actually been built, this engine. It's now four point one litres, massive turbos, everything done to it, built gearbox as well.
Wszystko to wbudowali, łącznie ze skrzynią biegów.
It's a six-speed dual clutch automatic, but it's been strengthened because this thing can put out one thousand six hundred horsepower and one thousand five hundred newton meters of torque in its most aggressive setting.
Sześciobiegowy automat z podwójnym sprzęgłem został wzmocniony, bo ten pojazd ma tysiąc sześćset koni mechanicznych i tysiąc pięćset niutonometrów momentu obrotowego. Niesamowicie agresywne ustawienie.
It is nuts!
Szalone!
It's heavy-ish, seventeen hundred and fifty kilos.
Jest ciężki, tysiąc siedemset pięćdziesiąt kilogramów. To nie ma znaczenia, kiedy masz tysiąc pięćset momentu obrotowego.
Doesn't matter when you've got one thousand five hundred newton meters of torque. Now, if you want this car, it'll cost you one hundred and fifty thousand pounds.
Jeśli chcesz kupić to auto, będziesz musiał wydać sto pięćdziesiąt tysięcy funtów.
For the same money, you could have that Audi R eight with its five point two litre naturally aspirated V ten, but then it has two big turbos whacked onto it, and as a result, twelve hundred horsepower, nine hundred and thirty newton meters of torque.
Za te same pieniądze możesz dostać tamto Audi R osiem z jego wolno ssącym silnikiem pięć i dwie dziesiąte litra V dziesięć oraz z dwiema potężnymi turbosprężarkami włożonymi do środka, dzięki którym osiąga moc tysiąca dwustu koni mechanicznych i dziewięciuset trzydziestu niutonometrów momentu obrotowego.
It's got a seven-speed dual clutch automatic gearbox, got all-wheel drive, which is like this G T R is all-wheel drive, and launch control, obviously.
Ma też automatyczną siedmiobiegową dwusprzęgłową skrzynię, napęd na cztery koła i oczywiście kontroler startu.
Lighter than this car, it's sixteen hundred and fifty kilos.
Jest nieco lżejszy, tysiąc sześćset pięćdziesiąt kilogramów.
Followed though, we've got the McLaren, which is the lightest car here, one thousand four hundred kilograms, that thing.
Dalej mamy McLarena, który jest tutaj najlżejszy, tysiąc czterysta kilogramów.
It's got the least power though.
Ma też najmniej mocy, zaledwie tysiąc sto koni z jego czterolitrowym Twin Turbo V osiem, które zostało stuningowane do poziomu drugiego.
It only puts out a mere one thousand one hundred horsepower from its four litre twin turbo V eight, which has been tuned stage two. I don't know what I'm talking about, do I?
Nawet nie wiem, o czym mówię, co?
Anyway, torque-wise, nine hundred and fifty newton meters.
Wracając, dziewięćset pięćdziesiąt niutonometrów ma siedmiobiegową, automatyczną skrzynię z podwójnym sprzęgłem.
It's got a seven-speed dual clutch automatic gearbox, but it's only rear-wheel drive.
Napęd jest tutaj na tylne koła.
Hmm. These cars have been lent to us by various people.
Te auta zostały nam wypożyczone przez różnych ludzi. Ten jest od Ricky'ego z Living Life Fast, pewnie go znacie.
So this one is from Ricky at Living Life Fast, you probably know him. That Audi is from people called Auto Torque, and that McLaren is P P L Tuning.
Audi jest od ludzi zwanych Auto Torque, a McLaren od P P L Tuning.
Now what I've done, I've put the links to either their Instagrams or the YouTube channels below in the description.
W opisie zostawiam wam linki do ich Instagrama oraz kanału YouTube. W zależności od tego, które z tych aut lubicie, sugeruję, żebyście wsparli odpowiedniego właściciela i zasubskrybowali ich kanał albo zaobserwowali na Instagramie.
Depending on which car you prefer, I'd like you to go and support the owner of that car by following the link in the description and subscribing to either their YouTube channel or their Instagram page.
Proszę, zróbcie to, pozwoli nam to zdobyć więcej aut, a wam okazać wsparcie właścicielowi, którego wybraliście.
Please go do that. It helps us get more cars and it allows you to show your support to the owner of the car you prefer. Let's have a quick chat to the guy who I've got in the Audi.
Porozmawiajmy na szybko z gościem, który jest w Audi. Cześć Jani, jak się masz? Byłeś już w R osiem, prawda? Hej Matt, naprawdę kocham to auto.
Hey Matt, I love this car.
Przejechałem nim najszybsze ćwierć mili w carwow w czasie dziewięć i czterech dziesiątych sekundy.
Honestly, this done the quickest quarter mile I've ever done at CarWow at nine point four, and I'm back in it now.
A teraz jestem w nim z powrotem i tym razem kontroler startu działa poprawnie, więc powinna być dobra zabawa.
And this time, launch control is working perfectly, so this should be real fun.
Chwila.
Wait a minute, you said the quickest quarter mile you've done at CarWow.
Powiedziałeś najszybsze ćwierć mili w carwow? A zszedłeś gdziekolwiek indziej poniżej dziewięciu i czterech dziesiątych sekundy?
Have you done faster than nine point four anywhere else, mate? No.
Nie, masz rację.
You're right, nine point four at CarWow and anywhere else.
dziewięć i cztery dziesiąte w carwow i nigdzie indziej. A w McLarenie mamy kierowcę bez twarzy z carwow, który nazywa się Sam.
And in the McLaren, we have the faceless racing driver from CarWow. His name's Sam, and if you want to find out more about Faceless Sam, he has a face actually.
Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o beztwarzowym Samie, który tak naprawdę ma twarz, a całkiem ładną, to link do jego Instagramu też znajduje się w opisie filmu.
It's, it's quite a beautiful face. His Instagram account is in the description as well. How you doing, Sam? You all right?
Czy masz umiejętności potrzebne do prowadzenia takiego auta?
You got the skills to be able to drive that car?
Mamy wspólną historię z siedemset dwadzieścia. Spędziliśmy trochę czasu razem w czasie faz rozwoju.
Now, people who are watching that won't know exactly what you mean.
Ludzie, którzy to oglądają, nie będą wiedzieć, co dokładnie masz na myśli.
They just think you're a rambling idiot. Do you want to explain a bit clearer?
Postaraj się mówić trochę jaśniej. Spędziłem rok w Hiszpanii, pracując nad pięknym wyglądem tego auta. Pogrzebaliśmy trochę w aerodynamice, żeby sprawował się dobrze w rzeczywistości tak samo dobrze jak na papierze. Okej, ponownie.
Okay, once again, I'm gonna decipher that nonsense.
Rozszyfruję te nonsensy.
Czy chcesz powiedzieć ludziom, że brałeś udział w tworzeniu siedemset dwadzieścia S, będąc zatrudnionym przez McLarena?
Do you mean to tell people that you were involved with the development of the seven twenty S, so you were hired by McLaren?
Czy to nam próbujesz powiedzieć?
Is that what you're telling us?
Tak, zgadza się. Ale dziwnie, nie jest łatwo wyjść z cienia, Jani. Wiem, kolego, nie ma twarzy, nie ma sprawy.
I know, no face, no case, mate, that's why.
Ma rację.
<laughs> He's right. Also, as ever, please make sure you subscribe to this channel, hit the bell icon to turn your notifications on, and I'd really like you to subscribe to our new shorts channel.
A właśnie, pamiętajcie, by zasubskrybować ten kanał i kliknąć dzwoneczek, by otrzymywać powiadomienia. Oraz chciałbym prosić, żebyście zasubskrybowali ten nasz nowy short channel.
So what I'm doing is putting a link popping out up there, right?
Zostawiam wam link, o tam, tylko w niego kliknijcie.
Click on that and follow our shorts channel.
I śledźcie nasz short kanał, nie wiem czemu to robię.
Don't know why I'm doing this. Let's race.
Ścigajmy się.
Buying a new car? Then head to carwow and my team will help you find your next car at a fair price. carwow, your one-stop car buying comparison site.
Dobra, będziemy się ścigać.
Okay, we're gonna race, but before we do, the obligatory sound check.
Ale najpierw zróbmy obowiązkowe sprawdzenie dźwięków.
This is what a built G T R sounds like.
Oto jak brzmi G T R.
Whoa, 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 whoa. <laughs> I'm frightened.
Aż się boję. Posłuchajmy twojego Audi R osiem.
Let's have a listen to your...
Zobaczmy, czy przebije G T R. Podoba mi się.
I like that. Though for some reason this car's just holding like two and a half thousand R P M.
Z jakiegoś powodu to auto utrzymuje się na dwa i pół tysiąca obrotów.
Anyway, let's hear the McLaren.
Posłuchajmy McLarena. Chciałbym, żebyście to wy powiedzieli, który brzmi najlepiej.
Anyway, guys, I want you to vote which one you thought sounded the best.
Dajcie znać w komentarzach poniżej.
Put a pinned comment below, right? You vote, you vote. Let us know.
Głosujcie. Dzięki.
Thanks. I'll tell you what, guys, do you know what?
Chłopaki, coś wam powiem.
To make it a bit fairer for you, because I've got sixteen hundred horsepower, I'm actually gonna back it off a bit.
Aby zrobić to nieco bardziej sprawiedliwie dla was, z racji tego, że mam tysiąc sześćset koni, trochę się cofnę i ograniczę przyspieszenie, co oznacza, że wystartuję z mocą tysiąca czterystu koni mechanicznych.
I'm gonna reduce my boost, so I'm actually only gonna launch with fourteen hundred horsepower, so you have more of a chance against me.
Będziecie mieć większe szanse.
Or is that because you're scared of sixteen hundred?
Boisz się jechać mając tysiąc sześćset? Tak, to dlatego, że boję się jechać mając tysiąc sześćset koni.
It is because I'm scared of sixteen hundred horsepower, that's correct. Okay, uh, shut up.
Cicho już bądź.
Let's, let's just get on with this, all right?
Zaczynajmy. trzy, dwa, jeden. Normalnie leci. A ten G T R jest szybki. Jest szybki jak cholera.
I was living life fast! Ricky, your car is nuts!
Ricky, twoje auto jest naprawdę szalone.
<laughs> It like just floats!
To uczucie, jakbym leciał, koła się obracają, a ja po prostu lecę.
The wheels are just spinning, it's just like floating, going forwards, it's nuts!
To niesamowite. G T R, o mój Boże.
G T R, oh my God.
Jestem usatysfakcjonowany moim startem.
I'm happy with my launch. Is everyone else happy with their launch?
Czy wszyscy inni również?
I can't see anyone.
Jesteście tam?
Is anyone else there? Do you need your underpants changed, mate?
Kolego, potrzebujesz majtek na zmianę? Słuchaj, jestem zadowolony ze swojego startu, ale to było absurdalne.
Listen, I launched well and I was happy with mine, but that was ridiculous. Sam, what happened to you, mate?
Sam, co się stało z tobą? Sam jest tak daleko od nas, że jego mikrofon nawet nie działa.
Sam is so far away from us, his mic doesn't even work. Did he even join in?
On w ogóle brał udział?
I don't know what happened.
Nie wiem, co tam się stało. Jak wrócimy, jestem przekonany, że będzie cała masa wymówek do wysłuchania.
When we get back, I'm sure there'll be a book of excuses to hear from.
Może był zbyt zajęty pracą nad samochodem, więc nie miał czasu, aby popracować nad umiejętnością jego prowadzenia.
Maybe he was too busy developing the car, but he didn't develop enough skills to launch it properly.
To było dobre, to jedna z najśmieszniejszych rzeczy, jakie powiedziałeś.
Actually really funny. Mate, that's probably one of the funniest <laughs> things you've said. That's good banter. Okay, Sam, what happened?
Okej, Sam, co się stało? A więc byliśmy w trybie startu, ale auto postanowiło, że nie wystartuje z całą mocą. Zgaduję, że to zabezpieczenie. Teraz wszystko już powinno działać, więc spróbujmy ponownie. Nie wiem, czy moje serce będzie w stanie to znieść jeszcze raz.
I don't know if my heart can take going again, mate.
Trzy, dwa, jeden. Jedziemy ponownie.
Did um, you beat the McLaren, yeah?
Pokonałeś McLarena, tak?
Of course.
Oczywiście.
Well, thanks for joining us this time.
Dzięki, że tym razem do nas dołączyłeś, Sam.
It's nice to see you up here, Sam.
Dobrze cię to widzieć. Dziękuję za zaproszenie. Fantastycznie jest być tu z wami, chłopaki. Świetnie było oglądać Janiego z tyłu. Było zabawnie. A zatem, co się dokładnie wydarzyło?
So then what exactly happened?
Nissan wygrał na całej linii, przejeżdżając ćwierć mili w osiem i dziewięć dziesiątych sekundy.
Well, the Nissan won, completing the standard quarter mile in eight point nine seconds. The Audi was second with a time of nine point four seconds, and the McLaren was last, crossing the line in nine point seven seconds.
Audi było drugie z czasem dziewięć i cztery dziesiątych sekundy, a McLaren ostatni miał dziewięć i siedem dziesiątych sekundy. Chcę wam coś pokazać w związku z tym autem, co świetnie pokazuje, jak mocny ma start.
I want to show you something about this car which really just reveals how brutal the launch is. So when the owners set the car up this morning, they drew a line here and here on the rim.
Więc kiedy właściciele przygotowali to auto dzisiaj rano, narysowali linię tutaj oraz tu, na feldze.
So that was level with that.
Zatem to było równo z tym.
But the power of this thing just rotated the wheel inside the tyre.
Ale siła tego czegoś sprawiła, że koło weszło głębiej w oponę.
Look at the other side as well.
Zobaczmy też z drugiej strony.
Come and have a look at this. It hasn't slipped quite as much.
Nie wsunęło się aż tak głęboko, sami możecie to zobaczyć, ale nawet z przodu linia jest nieco przesunięta o kilka cali.
You can see how far it slipped on this side, but even here at the front, you can see the marker slips a couple of inches at the front.
Z przodu! To szalone!
That is insane. And drives.
Oto dlaczego się tak przestraszyłem. W czasie oglądania tego filmu może przejść wam przez myśl: Matt, dlaczego nie robisz wyścigu z pełną mocą?
Now, a lot of you watching might be thinking, Matt, why didn't you do the drag race at full boost? It would have gone even quicker. Well, actually, it probably wouldn't have, because sometimes the launch control can trip out and struggles to put its power down.
Pojechałby wtedy jeszcze szybciej. Cóż, właściwie to nie, bo czasami bywa tak, że kontroler startu może nie zadziałać i jest problem z opuszczeniem pedała.
However, now I'm just gonna press this button and I've got full boost, which means I've gone from fourteen hundred to sixteen hundred horsepower.
Ale teraz wcisnę ten guzik i mam pełną moc. Co oznacza, że z tysiąca czterystu koni zrobiło się tysiąc sześćset.
There we go, have a rolling race, third gear.
Zróbmy start lotny. Trzeci bieg.
See what happens.
Zobaczmy, co się stanie.
Okay, everybody, are you ready?
Jesteście gotowi?
Let's do this.
Zróbmy to. Trzy, dwa, jeden, start.
Three, two, one, go. Come on, full boost.
Dawaj, pełna moc! Lecę! Dosłownie lecę! Teraz ich mam. Wszyscy mnie opuścili. Słyszycie mnie? Jest taki szybki. Wystarczy. Wygrałem.
Żadnych obrotów, a potem nagle wszystkie.
Big hold of torque, and then all the torque.
Są jak Jani.
Bit like Yanni.
To było dla ciebie, Jan. Ładnie się oddaliłem, a ty... nie. Jest tak szybki, człowieku.
This is so quick, man. Honestly, it's so, so nice.
Serio, jest tak szybki.
When I glanced over at you, when you started to come past me, you know your bonnet started lifting up, and I thought, uh-oh.
Kiedy na ciebie spojrzałem, jak przejeżdżałeś, twoja maska jakby się podnosiła i pomyślałem sobie... Uff.
And the McLaren, how is that, you know, rear wheel drive is actually a benefit, isn't it, when you're uh, doing a rolling race?
I jak McLaren ten napęd na tylne koła? Czy to korzyść w czasie startu lotnego? Myślę, że tak, ale to nie jest tak szybkie. Widziałem, jak Jani jedzie i ile mi do niego brakuje. Ale to ja wygrałem wyścig, kolego.
Yeah, but I won the rolling race, mate.
Koła mi się tak kręciły, że wyglądało to, jakbym leciał.
I was actually spinning the wheels at the forehead. It was just like it was floating.
To dlatego, że chyba jesteś na oponach terenowych. Końcowy test przy prędkości siedemdziesięciu mil na godzinę.
Final test then from seventy miles an hour. See which car stops at the shortest distance.
Zobaczymy, które auto się zatrzyma najszybciej.
I'm going with McLaren on this one.
W czasie tego testu jadę McLarenem i zdecydowanie nie wygram, bo te hamulce są krótkie, kierownica się chybocze i ogólnie wszystko drży.
And definitely not me, because these brakes are shot. The steering wheel is wobbling, it's all juddery, there's some strange smells coming from it, although they could be coming from the bottom, because when this thing gets unloose, it's quite scary.
Dziwnie tu pachnie, ale to może być moja wina, bo kiedy to auto dostaje kopa, robi się nieco strasznie.
Anyway, the line is coming.
Zbliża się linia.
You're supposed to be level with me, not...
Powinniście się ze mną zrównać.
Hey, be level.
Zrównajcie się. Okej, jest linia.
Right, here we go, here's the line. Yeah, that played out exactly as I thought it would.
Skończyło się dokładnie tak, jak myślałem. Jani, jesteś zadowolony z wyników?
Are you happy, Yanni, with your result?
Ciągle jesteś drugi.
Constantly second place?
Listen, I'm really happy.
Właściwie tak, zazwyczaj jak się ścigam z siedemset dwadzieścia S, to przegrywam.
Usually when I race against a seven twenty S, I always lose. See ya! Oh, he caught me! No!
Dobrze jest w końcu pokonać jakiegoś.
Feels nice to beat one.
Jesteś tak jakby pierwszym przegranym. Dobra robota. A ty sam jesteś ostatnim przegranym.
Sam, you're the last loser. Were you involved in the development of the brakes at all?
Czy byłeś też zaangażowany w pracę nad hamulcami? Nie, nie brałem udziału w tej części. Często się nimi bawiłem, ale nie brałem udziału w pracy nad nimi.
Okay. Now, oh, one last thing to tell you.
Okej. Nie zapomnijcie sprawdzić naszych shorts video.
Don't forget to check out our shorts videos.
W opisie macie link do naszego kanału z shortami.
Links to our shorts
E, nie moich shortów, moje są okropne. Patrzcie, widzicie? Jeansowe.
to all of them, really.
Dobra. Wystarczy.
It's enough of that. Hope you enjoyed the video. If you did, give it a like.
Zostawcie lajka. Dajcie znać, jakie inne szalone wyścigi chcielibyście zobaczyć.
Let me know some other crazy drag races you'd like to see in the comments below.
Kliknijcie na te okna, by zobaczyć inne filmy.
Click on those windows there for more content. And if you click on that box there, it's gonna take you somewhere really unusual.
Klikając w ten kwadracik, przeniesiecie się w naprawdę nietypowe miejsce.